Popatrz. But. Jeden nieboszczyk musiał wyjść. Zostawił zakopanego buta. Strasznie mały ten cmentarz. Rosjanom poległym o obronę Opola w 1945 roku. Jak się nie mylę, jest tu pochowanych około 600 osób. A sam pomnik wykonany z marmuru, jak widzicie. I z betonu. Wszystkie płyty nagrobne też są marmurowe. Ale wieje. Jedne mniejsze, drugie większe. I pojedyncze osoby pochowane, a tam Na wszystkich grobach są poustawiane znicze. Zostały one jeszcze pewnie. Zobacz na te drzewo.
Ciekawie ustawione.
Malutki ten cmentarzyk.
No, myślałem, że będzie większy.
To jest ciekawe, zobacz.
Taki krzyżyk z patyku.
No ale czy on się sam zrobił z opadających patyków, czy ktoś go zrobił?
No nie, ktoś go zrobił.
Zobacz, jeden, a tu jest drugi chyba.
Oczywiście, że ktoś. Miałeś rację.
Przynajmniej był.